Mimo niezupełnie sprzyjającej pogody, ekipa kroniki dotarła na miejsce. Połacie żółtego piachu porośnięte krzakiem nawet w tak rozległej panoramie nie robią specjalnego wrażenia. Bardziej imponujące jest to, co znajduje się pod powierzchnią. Piaszczyste wały kryją w sobie dziesiątki metrów podziemnych korytarzy i pomieszczeń. Zwiedzamy z kamerą przeszło stuletni fort carski w Beniaminowie pod Warszawą. Gospodarowali tu Rosjanie, Polacy i Niemcy, a także radzieccy towarzysze, po których zostały nawet nieliczne pamiątki. Po wyzwoleniu w 1944 Armia Czerwona wysadziła część fortu i wtedy też powstały jedyne zniszczenia, oczywiście nie licząc współczesnych kładów i motocrossu. Można chyba zaryzykować twierdzenie, że nawet w takiej postaci budowla sprzed wieku jest nie mniej imponująca od dzisiejszych 12- czy nawet 15-piętrowych bloków z wielkiej płyty z windą i witromozaiką. Radziecki proch ukruszył nieco potęgę tej konstrukcji. Opustoszała budowla, choć zabytkowa, niszczeje sobie spokojnie w zgodzie z właścicielem i urzędem konserwatora zabytków. Tak wygląda dzisiaj jeden z cenniejszych zabytków naszej historii.